Siemka do emka, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Dzisiaj mamy potężnego newsa. Mianowicie punkty nauki są dostępne teraz w sklepie. O mój Boże. W sklepie internetowym Albiona i w grze. I teraz można sobie kupić 1400, 4000 albo 10 000 punktów nauki za odpowiednio 20, 50 albo 100 dolarów. Tak, i teraz można się szybciej rozwijać, umiejętności swoje bez utraty tempa. I mnożąc zdobytą sławę przez 5 w wybranych węzłach tablicy przeznaczenia, punkty nauki mogą pomóc ci w pełni wykorzystać czas gry, odblokować nowy ekwipunek lub odkrywać różne ścieżki dla twojej postaci. Generalnie, no po prostu zapłać, będziesz lepszy, nie? Więc no typowy pay to win. No i teraz jest mega, mega negatywny odzew wśród graczy, szczególnie tych, którzy są free to play, że no jak to takie pay to win wprowadzać do takiej gry, to przecież to wszystko zniszczy. To przecież to już teraz to już w ogóle Albion to już jest w ogóle pay to win, teraz to już się nie będzie dało grać w to. Teraz wszyscy to będą tak o się fiu, na 120 i a daj pan spokój. No dobra, ale czekaj. Zadaj sobie pytanie. Generalnie, co to zmienia? Co zmienia dodanie tego, że ludzie mogą sobie kupić te punkty nauki? Powiedz sobie to na głos jeszcze raz, a potem zastanów się, w którym miejscu nie mogłeś do tej pory przyspieszyć czegokolwiek za kasę. No po prostu za złotówki. W którym miejscu Albion cię tak blokował, że po prostu no nie dało się. Nie dało się w żaden sposób tego przyspieszyć. Nie wiem, weźmy sobie na przykład, co ci tam przychodzi do głowy. Zbieractwo, nie? Na przykład. O. Dobra, czekaj, zbieractwo sobie pukniemy. Wiesz, co można w zbieractwie zrobić? No, można jeść dzienniki zbierackie. Takie książeczki, które dają nam expa zbierackiego. Jest taki short nawet na YouTubie, tam nie wiem, sprzed pół roku, z roku wcześniej, jak gościu w ciągu jednego shorta, dosłownie 4 minutki, zjada sobie po prostu wszystkie książeczki i odblokowuje sobie wszystko na ósemkę. To ma taki dość spory zasób tych książek w plecaku, po prostu zjada je i ma wszystkie narzędzia na ósemkę, w ogóle nie zbierając w grze, tylko tam mając te trójkowe narzędzia odblokowane. Tyle. Nie dało się? No dało się. Wystarczyło po prostu odpowiednio sobie golda kupić za kasę, golda zamienić na silvera, bo przecież gra pozwala nam, mamy market tutaj golda na silver, kupujemy golda, zamieniamy go na silvera, za silvera idziemy na market, kupujemy sobie takie dzienniczki i mogliśmy sobie zbieractwo nawet na setne specki wylewelować. Nawet na setne specki, tylko trzeba było odpowiednio dużo tych dzienniczków zjeść. Więc nawet nie trzeba było iść gdzieś czegoś zbierać. Więc jeszcze prościej niż punktami nauki to można zrobić. Nadal tak działa. Więc Można? No można. No dobra, no to może crafting. Crafting, no przecież crafting, no to trzeba. Wpłacasz silvera w luj, idziesz sobie, crafcisz znowu i przepalasz te przedmioty. Można zniszczyć przedmiot za podwójną sławę w ostatniej zakładce w każdym craftingu. Prawda? Czy na surowcach po prostu przepalasz tego tonami, tracisz po prostu, ale przepalasz, robisz specki. No można pay to win zrobić? No można. Stracisz silvera? No stracisz. Ale przecież kupiłeś go za złotówki, no to jaka strata. Więc też można było wszystkie craftingi w ten sposób zrobić. Więc całą tą połowę drzewka generalnie mamy załatwioną, nie? Można było wcześniej normalnie wszystko ten. I crafcić można było na potęgę na stracie, więc pay to win, tak jakby, bo można było sobie wpłacić golda i zamienić go na silvera, przypominam. Tak samo można było wszystkie zbieractwa zrobić, no okej. No dobra, no to powiesz, no może wyspy. Wyspy i no przecież tego się nie da w żaden sposób przyspieszyć, no nie? Mam ileś tych wysp i koniec. Ale możesz sobie pozakładać 10 altów, możesz sobie powynajmować wyspy od kogoś i wtedy dosłownie w jeden dzień nawet możesz sobie odblokować wszystko tutaj, jeśli będziesz miał odpowiednio dużo wysp. Dużo kasy za to zapłacić, żeby te wszystkie wyspy zupgrade'ować, te alty postawić i tak dalej. No mogłeś to zrobić, mogłeś powynajmować dużo wysp od ludzi, mogłeś. Więc tu i tutaj te drzewka też mogłeś tak zrobić. Sadzenie jednego, drugiego, hodowanie, wszystko można w ten sposób zrobić. Po prostu wystarczy odpowiednio dużo wysp zrobić. Tutaj mamy craftingi, więc to samo możemy przepalać ile chcemy. Dobra, no to może PvE. Jak PvE zrobić? No dobra, no tutaj co? Co byście zrobili na PvE, żeby jeszcze nie kupując punktu nauki zrobić pay to win? Czy wy nie słyszeliście o książkach na expa, które dają po 10 tysięcy? Czy wy nie słyszeliście o sakiewkach? Tak, sakiewkach, które dają nam dodatkowego expa. O takie sakiewy na przykład. Im wyższy tier takiej sakiewki, tym lepszy przelicznik i więcej fejma. Tam jest plus, nie wiem, 70%, plus 80% na tej maksymalnej. Plus kredyty. To też kosztuje silvera. Wszystkie te rzeczy kosztują silvera. Możecie ładować tego ile chcecie. Książki, zjadać o takie właśnie książeczki. Możecie zjadać tego ile chcecie. Przecież tego tonami można żreć z marketu. Można było zrobić? No można było. Pay to win walnąć. No przecież można było. I mogliście sobie, nie wychodząc dosłownie z marketu, zrobić całe drzewko na 120, jeśli odpowiednio dużo pieniążków włożyliście, żeby pozjadać po prostu książki. Czemu nie? No dobra. No to co nam zostaje? No kurde, już tego drzewka to tak niewiele nam zostało generalnie. No chyba tylko to. Chyba tylko w tym jednym miejscu, no bez punktów nauki, no to jednak jest lipa, nie? No bo jak to my przyspieszymy generalnie? Bo zdobywamy tutaj zatrakowanie. Więc to jest chyba jedyne drzewko, jeśli się nie mylę, na które te punkty nauki tylko w ten jeden sposób wpływają, nie? Że nie można tego niczym innym przyspieszyć, tylko trzeba właśnie faktycznie trackować. Więc, ale z drugiej strony tutaj dość mało punktów leci generalnie, więc tutaj też jest mocno wątpliwe, bo jeśli chcemy pójść pod to trackowanie, to tak naprawdę dużo tych punktów nauki nam nie potrzeba, żeby w wysokie specki wbić. Dopiero na tamtej wyższej, może więcej na pożera, ale no dość mało tego wciąga, więc niewielki zysk. Więc jak to wszystko sobie skombujemy razem do kupy, to tak naprawdę dużo wam się zmieniło w momencie, kiedy wprowadzają te pakiety z punktami nauki. No powiem wam tyle, co wam się zmieniło. Głowa was od tego boli, bo myślicie, że jest jakieś gigantyczne pay to win, ale tak naprawdę tyle się zmieniło, że pay to win będzie teraz po prostu wygodniej robić. Nie będzie dawało więcej niż do tej pory praktycznie, oprócz tego jednego drzewka, ale będzie po prostu wygodniejsze, bo nie będę musiał iść i tylu książek sobie kupować, tylko mogę sobie kupić punkty nauki i troszkę książek i one będą 5 razy mocniej działały. Czy mogę sobie na przykład, no nie wiem, zamiast craftować 5 razy tyle przedmiotów, to kupić punkty nauki, nie? Więc generalnie, no, będzie po prostu wygodniej to zrobić. Ktoś będzie musiał na przykład poświęcić na to, nie wiem, 15 minut mniej, 20 minut mniej, pół godziny mniej, żeby osiągnąć to samo, kupując po prostu. I po prostu na markecie będzie też mniejszy zrzut, jak ktoś będzie chciał sobie coś przyspieszyć. Czy na przykład mniej książek na expa zejdzie z marketu, czy na przykład tych książek do gatheringu, czy na przykład mniej surowców zejdzie takich typowo na przepalenie, na crafting, bo będzie można sobie puścić właśnie punktami. Więc tu jest realny wpływ. Nie, że będzie mocniejsze pay to win, tylko że z marketu ludzie, którzy będą płacić, będą mniej ściągali. Bo będą mogli to zrobić w prostszy sposób, w ogóle nie ingerując w rynek. Znaczy, no, w 5 razy mniejszym stopniu. No i to jest cała generalnie zmiana na tą chwilę. No, a Ameryka już od dawna takie pakiety posiadała, na przykład Ameryka. Więc to nie wiem, dlaczego was tak mocno dziwi, że coś takiego wprowadzili. Oczywiście nie podoba mi się to może do końca, ale było to raczej nieuniknione, że w którymś momencie przy tak dużej ekspansji naszego drzewka, te 120 i tak dalej, gdzie tak dużo tego fejma potrzeba i coraz więcej broni tutaj dochodzi, że w końcu puszczą gdzieś tam no coś za kasę, żeby można było sobie jakoś ulżyć, prawda? Ale przypomnijcie sobie, wy naprawdę z całego drzewka korzystacie? Przecież na przykład kilku broni tylko, albo kraftujecie dwie, może trzy rzeczy. W większości was oczywiście. Więc Co to da osobie, która będzie max drzewko zrobione, bo sobie kupi pierdyliard punktów nauki? Jeśli wy w tym jednym, jedynym secie pójdziecie sobie na 120, to i tak będziecie na poziomie odpowiednim. Więc nie ma co się spinać, róbcie swoje po prostu. Pamiętajcie, że gra z czegoś się też musi utrzymać. I to się nie zmieni. Macie free to play gierkę, dostęp za darmo, no ale z czegoś te serwery muszą żyć. Ktoś musi mieć za co pensję otrzymywać, więc cieszcie się, że są tacy ludzie, którzy płacą, żebyście wy nie musieli. Bo jeśli ty nie płacisz i wszyscy by inni nie płacili, no to gra, mając zero przychodu, no musiałaby zamknąć serwery generalnie. Więc lepiej niech już tak będzie, tak mało szkodliwe te pay to win wprowadzili, niż jakby na przykład dali, że jak zapłacisz i masz, nie wiem, premium kupione za kasę, to na przykład zadajesz 5% więcej obrażeń. To by było pay to win faktycznie. No, także tutaj jest takie, bym powiedział, lekkie. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie. Macie linki do Twitcha i do Kika poniżej, także wpadajcie śmiało i lecę do następnego.